Cztery największe błędy, jakie robią osoby, które chcą się odchudzić. Po pierwsze, to nie są w deficycie kalorycznym. Wybierają jakieś różne dziwne diety, e, przez to na przykład nie jedzą węglowodanów, nie jedzą jakichś innych rzeczy. Przez to to jest tak trudne, że mają ochotę to rzucić, a zamiast tego warto jest monitorować to, co jesz i pijesz, i być w deficycie kalorycznym. Po drugie, to wypijają za dużo płynnych kalorii, czyli zamiast pić wodę, kawę, herbatę bez dodatków, no to wypijają właśnie z jakimś miodem, z cukrem, szejki, soki, inne pierdoły. To daje Ci dużo kalorii, natomiast nie daje Ci żadnego odczucia sytości. Trzecia z rzeczy to ruszają się za mało, więc warto jest zacząć chociaż od jakichś piętnastu minut spaceru, to Ci już pomoże. I ostatnia z rzeczy to jest to, że za łatwo się poddają. Jedna mała rzecz, mówią, nie, ja jestem porażką, już nie dam rady. Całe wideo w tym temacie zobaczysz w najbliższy piątek już o osiemnastej na moim kanale na YouTubie, a link do niego znajdziesz w komentarzu.